Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii Bry, jak mogę pomóc. Dzisiejszą gwiazdą odcinka będzie czujnik zalania, czyli Flood Sensor. Jest to oczywiście czujnik, który jest po pierwsze, jak każdy nasz czujnik, bateryjny, po drugie, jak każdy nasz czujnik, mierzy temperaturę, a co najważniejsze, informuje nas o potencjalnym zalaniu. Sposób działania tego czujnika jest bardzo prosty. Jeżeli go położymy na ziemi, ten czujnik będzie stał na trzech nóżkach, które znajdują się pod spodem. One też delikatnie się uginają, tak jakby były na sprężynkach. W momencie, kiedy znajdzie się woda między tymi nóżkami, ja teraz to zasymuluję poprzez dotknięcie palcami, czyli zamknę obwód, zacznie nam po pierwsze piszczeć, po drugie informować nas o zalaniu diodą. No to akurat najmniej potrzebne, bo najprawdopodobniej ten czujnik będzie znajdował się gdzieś pod szafką, ale co najważniejsze, dostaniemy powiadomienie o tym, że na telefon, że mamy potencjalne zalanie. Czy to będzie push, czy to będzie e-mail, czy to będzie push interaktywny, to jest kwestia naszego wyboru. Ważnym elementem tego czujnika jest czujnik temperatury, który może nas informować chociażby o potencjalnym zamarzaniu podłogi. Jeżeli mamy ogrzewanie wodne podłogowe, jest to bardzo ważne, żeby nam nie popękało. A drugim powiadomieniem, które możemy wygenerować, to jest oczywiście potencjalne przegrzanie podłogi. To jest ważne szczególnie wtedy, kiedy mamy ogrzewanie elektryczne i bardzo łatwo tą podłogę jest przegrzać. Bardzo ważną rzeczą też związaną z czujnikami jest to, że każdy czujnik działa niezależnie, czyli jeżeli nasza centralka nie będzie działać, to mimo wszystko czujnik w, po pierwsze zacznie nam piszczeć. Teraz nie mam go przecież podpiętego do naszej centralki i jak zwieram, mamy informację dźwiękową o tym, że mamy zalanie, ale co najważniejsze, każdy z naszych modułów wykonawczych możemy skonfigurować, jak ma się zachować na alarm, który będzie słyszał w eterze radiowym na częstotliwości osiemset sześćdziesiąt osiem i cztery dziesiąte megaherca, bo na tej częstotliwości działa Z-Wave, i zachowa się zgodnie z tym, co mu ustawimy w firmware'ze. Czyli na przykład możemy założyć zawór, który nam, nakładkę na zawór, który nam zamyka zawór dopływu wody. On się zamknie, mimo że nie będzie działała centralka. Część urządzeń może się wyłączyć, szczególnie te urządzenia, które e, mogą prowadzić do tego, że gdzieś pojawi nam się zwarcie e, i, i, i zagrozi to naszemu bezpieczeństwu. Część urządzeń oczywiście włączy. Część oświetlenia może zacząć migać, żeby powiadomić nas o tym, e, że mamy zalanie w domu. E, I zobaczcie, nie musi działać i funkcjonować centralka. System działa jak system rozproszony, nie działa centralka, a mimo wszystko elementy, które działają i funkcjonują i co najważniejsze mają zasilanie, zareagują nam na ten alarm zalania.
Kolejną rzeczą wbudowaną w ten czujnik jest czujnik przechyłu. Specjalnie chwilę poczekałem, położyłem go teraz na ziemi, bo założenie jest, działania tego czujnika przechyłu jest bardzo proste. Jeżeli gdzieś uderzy woda w ten czujnik na tyle mocno, żeby go przechylić, to czujnik po pierwsze, jak słyszeliście, wydał z siebie dźwięk, po drugie wyśle też nam informację, którą będziemy mogli wykorzystać, bo czujnik, który leży do góry nogami, nie będzie działał jako czujnik zalania. Po prostu. Jeżeli otworzymy sobie ten czujnik, w środku znajdziemy baterię, a pod spodem znajdziemy listwę A R K, tą niebieską. Są tam cztery porty e, po kolei. Pierwszy port e, od lewej strony to jest port, do którego podłączymy zasilanie na stałe. Oczywiście wyjmujemy baterię w tym przypadku. I słuchajcie, bardzo fajna funkcja. Jeżeli podłączymy zasilanie na stałe do tego czujnika, on stanie się repeaterem sygnału. To jest akurat dość przydatna funkcja urządzenia. Kolejnym, kolejnymi dwoma portami, które znajdują się w tym czujniku, jest, są porty, które możemy podłączyć pod dowolny system alarmowy. Mają styki N O, N C. Jeden informuje o sabotażu, a, czyli przechyle czujnika albo e, o otworzeniu pokrywy, a drugi oczywiście o potencjalnym zalaniu. I ostatni port, który akurat bardzo lubię wykorzystywać w swojej praktyce instalatorskiej. E, już robiłem kilka takich instalacji, gdzie czujnik informuje nas o potencjalnym e, wypełnieniu szamba, bo tak naprawdę ostatni port to jest wejście na dwużyłowy przewód, na sondę. E, I ten dwużyłowy przewód wyprowadzam sobie z domu do szamba. Jeżeli szambo dochodzi do wysokości na przykład trzech czwartych, bo na takiej wysokości mniej więcej wieszam ten dwużyłowy przewód, dochodzi do tych naszych dwóch przewodów, pamiętajcie, żeby były odporne chemicznie, to dostaję powiadomienie o tym, że szambo doszło do trzech czwartych wysokości. Wyślij powiadomienie e-mailem i pushem do mnie, że szambo, trzeba myśleć o szambie, żeby je opróżnić, a do pana, który obsługuje wywóz nieczystości, żeby szykował się do Piotrka Bryjaka. Więc z tych wszystkich rzeczy, które mamy, prosty czujnik, szybki w zastosowaniu, działający niezależnie, bateryjnie, bądź możemy podać zasilanie na stałe, wtedy jest repeaterem, będzie nas informował o zalaniu, o temperaturze i możemy go oczywiście, uruchamiając własną wyobraźnię, wykorzystać na wiele innych sposobów. Spotkałem się też z taką sytuacją, gdzie kolega wykorzystywał ten czujnik jako czujnik informujący o potencjalnym deszczu. To bo deszcz to nic innego jak, niż woda, a jeżeli jest woda w rynnie, to znaczy, że pada, a jak pada, to na przykład wyłącz podlewanie. Więc tych zastosowań czujnika jest wiele różnych. Ciekawy jestem, jakie są Wasze realizacje.
Na tyle by było dzisiaj, żeby nie przedłużać. W następnym odcinku oczywiście opowiem Wam, jak się ten czujnik podłącza, konfiguruje, co możemy w nim zmienić. Eee, oczywiście zachęcam do komentowania, lajkowania i do tego trudnego słowa, które mi zawsze sprawia problem, subskrybowania. Nie wiem, koleżanka za, za aparatu może podpowie. Pozdrawiam, hej!